Trzymajcie się. 6:55. Pora obratna do Polski. Ciekawe, o której ja trafię do domu godzinie. Czy to będzie jeszcze niedziela dzisiaj, czy może już w poniedziałek. Nie wiem nawet jeszcze, czym dojadę. Maciek z Dorendą zostają. Wracam sam. Pogoda super. Można schodzić na dół do cywilizacji. Gdzieś tam do punktu kontrolnego, a później na drogę asfaltową. Pierwszy punkt kontrolny. Ciekawe, czy paszport mój chcą zobaczyć. No ale do mnie nie podchodź. Nie nada. Wczoraj byłem, schodziłem tędy i byłem tam na tych skałach, w tamtym miejscu zaraz bliżej. Poniżej jest wodospady te dwa. No, coś tam widać. No, jest jeszcze wyżej Smotrycz, a z tyłu Pop Iwan. Ostatnie spojrzenie na grań. Tu akurat jest najwyższy punkt dzisiejszego mojego marszu, 1110 metrów nad poziomem morza. Chatka jest na wysokości 1060, a tam gdzie wczoraj byłem, to było 1480 metrów nad poziomem morza.
Muchy gryzą. A tam trzeba zejść, tam gdzieś jest droga już. Poranna rosa, buty całe mokre. Jest jakaś ścieżka. Nareszcie. Przede mną pograniczniki. Wyłączam kamerę. Auto jedzie, auto! Pierwsze auto dzisiaj rano. Złapać. Może się zatrzyma. Ja z Polski do domu wracam.
Я чую, що
<laughs> Akcent.
Так. Були в горах?
Tak. Chatce u Kuby. Dojechałem do Wierchowiny. Przed wojną Żabie się nazywało. No i teraz idę na autobus gdzieś w tą stronę. Może coś złapię dalej. No to chyba tam. 10 minut poczekałem i mam marszrutkę do Stanisławowa, do Iwano-Frankowska. 9 godzina, dobry czas. Z Iwano-Frankowska już będzie do Lwowa łatwiej. Jaremcze. 5 minut pauzy.
Witamy w Iwano-Frankowsku. Dworzec autobusowy. Już prawie południe. Trzeba szukać kolejnego transportu. Do Lwowa albo do granicy, zobaczymy. Idę poszukać jakiejś koszulki na ramionczkach, bo jest turbo gorąco. Gdzieś umyć twarz. O, też pociąg stąd jedzie. Zaraz wszystko trzeba będzie ogarnąć. Podróżować. W marszrutce nie było, wiadomo, klimatyzacji. Chyba tam było za 40 stopni. Prawie 3 godziny jazdy. No ale pierwsze co do sklepu. Koszulka kupiona. Szukamy autobusu do Lwowa. Nie z tej stacji jadą autobusy. Trzeba zamiatać na inny rejon Iwano-Frankowska. Trolejbusa wsiadam. Chwilę, pół godziny do transportu do Lwowa, można się ogarnąć w toalecie.
Ну, звідси вже наліво.
Witamy we Lwowie. Idziemy na dalej. Szukać transportu w stronę granicy Polski trzeba.
Мене нікуди є на
Jestem na granicy, ale kierowca autobusu powiedział mi, że około 10 godzin czekania, więc poprosiłem o plecak i wysiadłem.
Dalej autostopem spróbuję przejechać, no bo pieszo nie można. Sprawdzałem na mapie 1,5 kilometra kolejka. No sobie podejdę. Gdybym czekał tu 10 godzin w autobusie, to bym jutro do pracy nie zdążył. 18 czy 17 godzina w Polsce. Godzinę zyskam. No, późne popołudnie i wieczór z nocą mam na dojechanie do Dzierżoniowa. Ludzie czekają tyle godzin. Załatwiają się. Jedzą. Wszystko na dworze. A jestem na granicy w Budomierzu. To jest trochę na północ od Krakowca. Panowie z Czech zostawili mnie przy węźle na skręt na A1 do Czech przy Katowicach. Mamy 23 godzinę. Będzie łapać dalej stopa, nie poddajemy się. Do domu niecałe 200 km. Fajni ludzie. Można powiedzieć, nie złoty strzał, ale srebrny. Wsiadłem do nich na granicy po ukraińskiej stronie i dojechałem z nimi aż tutaj pod Katowice. Także jest zajebiście. Jeszcze piwerko od nich dostałem czeskie. Tak wyglądam po 18 godzinach jazdy. Idziemy łapać stopa w stronę Wrocławia. Chwilę sobie podrzymię. Nie dam rady, muszę chociaż 10 minut zmrożyć oko i idę łapać. Mamy godzinę 23. Do 10 rano do pracy jeszcze trochę ma. Bierze. Dzierżoniowe auto. Tamte było pełne. Pełne auto, ale mam następny samochód z Dzierżoniowa. Mam jednak, kurwa, też szczęście. Ale to przez to, że właśnie się skończył na Stadionie Śląskim koncert Rammstein. I ludzie właśnie wyjeżdżają tutaj z okolicy stadionu i podjeżdżają zjeść. <laughs> No już trafiłem czwarte auto z mojej okolicy. Także mam te pieprzone szczęście. Dobrze pójdzie, to będę koło 3 rano przed w domu.
No i jestem w Dzierżoniowie. Ja cię pieprzę, druga w nocy, jaki dobry czas. A więc wyjście z chatki i dojście, dojazd tutaj do Dzierżoniowa zajęło mi 19 godzin. To jest 1000 kilometrów. Najpierw z buta, potem autostop, potem marszrutka, potem autobus, znowu trolejbus jeszcze, znowu autobus, autostop od granicy, drugi autostop od Katowic. No, jestem. Dzięki wam wszystkim, którzy oglądali film do końca. Mam nadzieję, że się podobało. I co? Do następnego razu. A następny raz. W sumie niedługo. Naprawdę za niedługo. Coś się szykuje. Na razie. Trzymajcie się. Hej.